Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu kart tarotowych na miesiąc styczeń. Styczeń 2026. Pięknie witam dzisiaj wszystkie raczki. I zobaczymy teraz, słuchajcie, co tam wyjdzie u Was ciekawego na ten miesiąc nowy, tak? Energia ogólna, Wy macie tutaj dwie monety, relacje, gwiazda, as mieczy i 7 kielichów, finanse, królowa mieczy, koło fortuny i, kochani, 9 kielichów. Następnie wyzwania na ten miesiąc. 6 monet, umiarkowanie, 5 kielichów i ostrzeżenia, 2 miecze, karta głupca i, kochani, 8 kielichów. No, widać, że taki dosyć emocjonalny może być to miesiąc, przepraszam. <clears throat> Także może zaczniemy, aha, ja jeszcze może wyciągnę jedną kartę niespodziankę, tak, co Was może zaskoczyć, może jeszcze tutaj. Giermek monet. Dobra, więc wiecie co, no tak macie taką tą ogólną energię, to macie te dwie monety. To jest, słuchajcie, to jest taka sytuacja przy tych dwóch monetach, że może być tak, że coś wychodzi nam za drugim razem. Albo coś musimy powtórzyć, albo coś dopiero jeżeli drugi raz do tego czegoś podejdziemy, <clears throat> to wtedy nam się to uda, tak? Albo możemy chcieć próbować drugi raz do czegoś podchodzić. Natomiast przy tych dwóch monetach to też może być taki miesiąc, kiedy nadmiar czegoś nam szkodzi po prostu. No to może być tak, słuchajcie, że no nie wiem, no czegoś jest za dużo. Czegoś jest za dużo w tym miesiącu.
Albo musimy coś podwójnie pracować, tu pracować, tam pracować, nie? Albo jakieś, wiecie, dwie dziury zapchać, nie? Tu coś uzupełnić finansowo, tam coś uzupełnić finansowo. Albo, nie wiem, próbujemy się z kimś dogadać za drugim razem, próbujemy dyplomatycznie do czegoś podejść. No to jest właśnie... Oczywiście Wy będziecie tutaj za wszelką cenę próbowali tę równowagę utrzymać w tym styczniu, ale ona może być trudna, nie? Ale dacie sobie radę, bo przy tych dwóch monetach my dajemy radę. Tylko że wydatek energetyczny zawsze jest duży. Jeżeli chodzi o relacje, to macie tutaj kartę gwiazdy, macie tutaj też asa mieczy w negatywie. No i tu chodzi o to, że może być tak, że jakaś, słuchajcie, taka może się pojawić, jeżeli tutaj ktoś, nie wiem, bo może być tak, że jesteś w relacji, tak? Ale ktoś ci się podoba, nagle się ktoś pojawia, tak? Zakochałeś się po prostu. No, przy tych 7 kielichach możesz się zakochać, może się w tobie ktoś zakochać. No ale ten ktoś już kogoś ma, albo ty kogoś już masz. Albo nie możesz się zdecydować, co ty masz z tym wszystkim zrobić, prawda? No więc może to tak też być, że będzie to taki miesiąc właśnie, kiedy te kontakty z kimś, ktoś się nagle pojawi, ktoś się nagle pojawi, ale może być też tak, że sytuacja nagle się jakaś taka pojawi i teraz się zastanawiam, co ja mam z tym fantem zrobić, tak? Czy mam się w to angażować, czy nie mam się w to angażować. Także może być to też tak. No tutaj ten as mieczy, on tutaj Was będzie trochę przywoływał do takiego porządku, nie? On będzie trochę przywoływał Was do takiego podjęcia decyzji, nie? Że trzeba coś z tym zrobić, że, no bo zawsze przy tej dwójce monet to wiecie, my tak w tym kręciołku, kołowrotku, my tak możemy biegać jakiś czas, ale to nie może trwać wiecznie, prawda? No i dlatego właśnie będzie coś, co będzie Was nęciło, <laughs> będzie coś, co będzie Was kusiło, tak? Ale tu się trzeba będzie zastanowić, jak to zrobić, co z tym fantem zrobić, pozostawić to przy sobie, czy może zostawić, tak? Czy angażować się dalej w to coś, czy to ma sens? No bo muszę się na coś zdecydować, tak jakby. I od razu mówię, że ten wybór nie będzie prosty. Tylko że chodzi o to, że no, u każdego może być to coś innego, tak? To może chodzić o miłość, to może chodzić o pracę, to może chodzić o jakieś takie dobra materialne. Także tutaj no, różnie to może być. To mogą być większe sprawy, mniejsze sprawy, no ale na pewno będzie chodziło o to, żeby tutaj zdecydować się na coś, tak? I te relacje właśnie, one tutaj będą takie No takie po prostu nie wiadomo, co z tą jedną relacją zrobić. Tak? Zostawić ją przy sobie, czy może my sobie damy spokój. No to tak to może właśnie wyglądać. Jeżeli chodzi o takie sprawy związane z pieniędzmi, z pracą, takie materialne sprawy, no to tutaj się trochę wyciszy, ograniczy. To jest tak. Pewne rzeczy, jeżeli chodzi o, mówilibyśmy tutaj o sprawach finansowych, to tu się będziecie bardzo dobrze czemuś przyglądać. Szaleństwo się już skończy. Koło fortuny w negatywie mówi o tym, że ryzykować nie chcesz, na pierdoły nie będziesz chciał wydawać, bardziej będziesz korzystał z tego, co już masz. A jeżeli się dobrze zastanowisz i rozejrzysz się wokół siebie, to przy 9 kielichach tak naprawdę wszystko masz, prawda? Czyli tutaj takie jakieś szaleństwo świąteczne, noworoczne się zakończy i tutaj ta królowa mieczy właśnie spojrzy na te swoje finanse z góry i ona pewne rzeczy <clears throat> będzie spowalniała, pewne rzeczy będzie ograniczała, pewne wydatki ograniczała, aczkolwiek niczego Ci nie będzie brakowało w styczniu, tak? Natomiast na pewno też wydaje mi się, że jeżeli byłyby jakieś takie okazje, że nagle tu trzeba coś zadecydować w takich sprawach finansowych, to też raczej będziecie ostrożnie do tego podchodzić. Nie będziecie chcieli się wikłać w żadne takie kołowrotki finansowe. Tutaj raczej bym powiedziała, że nie. Ale tu Wam naprawdę niczego raczej nie brakuje. Przy 9 kielichach to patrzycie na siebie, ale rozglądacie też wokół siebie i mówicie, to mam, to mam, tamto mam, to, tego nie potrzebuję, no więc tu wiecie. Tak to może być. Jeżeli chodzi o wyzwania, no to macie tutaj szóstkę monet. Karta umiarkowania jest tutaj w negatywie i piątka kielichów jest jeszcze jako wynik. Więc ja tutaj właśnie idę ciągle w stronę tego związku relacji, gdzie jest ktoś w podstawowej relacji, a dodatkowo jeszcze ktoś się pojawił. <clears throat> Bo tutaj ta szóstka monet mówi często też o tym, że ktoś dzieli czas na dwoje, czyli spotyka się z dwoma osobami, chce, żeby te dwie osoby były zadowolone, więc tak jak ja mówiłam o tych relacjach już wcześniej, że taka podstawowa relacja i dodatkowa relacja, albo takie relacje, słuchajcie, że tu się z kimś spotykam, tam się z kimś spotykam, no ale tak jak powiedziałam, przy tej dwójce monet to nie może wiecznie trwać. I tutaj przy tej szóstce monet, jeżeli chodzi właśnie o te wyzwania, to to się też pokazuje.
I tutaj będzie jakiś taki przepływ zaburzony, tak? Czyli albo nie będziesz się mogła z tym kimś spotykać przez jakiś czas, albo nie będziesz mógł się z tą kobietą spotykać przez jakiś czas, albo się ten ktoś nie będzie odzywał, albo trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, czy ja w końcu będę z tym partnerem stałym, czy ja w końcu może go pozostawię, a będę z tym kimś innym. Tak, tutaj będzie właśnie chodziło o podjęcie jakiejś decyzji. No i to wyzwanie, ono nie będzie takie łatwe i proste. No bo tutaj, słuchajcie, kończy się to 5 kielichami, czyli no coś tracę, nie? Z jednej strony coś mam, ale z drugiej strony coś tracę. <clears throat> No i tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o relacje, no to to jest, tu już nie ma o czym mówić, tak? To już tak, jak ja to opowiedziałam. Ale może być jeszcze tak, słuchajcie, że trzeba będzie jeszcze zapchać jakieś dziury, no w budżecie na przykład, nie? No i przy tej szóstce monet tutaj trochę musimy uzupełnić, tam trochę musimy uzupełnić, no żeby ten przepływ był finansowy, żeby on był płynny, prawda? Żeby był płynny przepływ finansowy, żeby wszystko grało. No i tutaj potem jak spojrzysz na to, to możesz sobie powiedzieć, no tak, no tak, tu musiałem trochę zapchać, tu musiałem trochę zrobić, no dobra, jeszcze wszystko nie jest stracone, jest okej, ale mogło być lepiej na przykład, nie? Także, no wiecie, ten grudzień się, też to jest taki miesiąc, że my przeważnie dużo wydamy, prawda? Dużo zawsze więcej w grudniu się wydaje, a nie, dużo się też dostaje w grudniu, ale dużo się też wydaje. No więc właśnie tym wyzwaniem w tym styczniu może być też uregulowanie właśnie tego wszystkiego, co tam się powydawało i teraz ma być, słuchajcie, ma być już dobrze wszystko, tak? Ale może być też tak przy tej dwójce monet, że ktoś pracuje na podstawowym etacie i jeszcze dodatkowo pracuje, tak? No i jest już po prostu zmęczony i nie daje rady. I to będzie wyzwanie, nie? Żeby tutaj dać radę i tutaj dać radę, albo żeby dać radę w tej pracy i dać radę jeszcze w tym domu, bo tam mam jeszcze dzieci i muszę się tym wszystkim zająć. Także może zawsze, słuchajcie, przy tej dwójce monet, tym bardziej, że to jest energia ogólna taka na ten styczeń, to my zawsze ledwo, ledwo trzymamy się w tym kołowrotku albo ledwo, ledwo balansujemy na tej linie, tak? Dużo nie trzeba, a możesz spaść. No więc właśnie taki może być to miesiąc, kiedy tutaj ten wydatek energetyczny będzie duży i też i emocjonalnie może Was ten miesiąc dosyć dużo kosztować, tak? Wy sobie tu poradzicie, bo ja tutaj widzę, że to będzie dobrze, ale momenty mogą być właśnie takie, że po prostu lekko się chwieję, tak? <laughs> Świat się chwieje.
Jeżeli chodzi, kochani, o wyzwania, no to karty mówią, żebyś nie był głupi. No tak powiem wprost. Dlatego, że mamy kartę głupca w negatywie. Karta głupca w negatywie mówi, no nie bądź głupi, prawda? I pierwsza karta to są dwa miecze, czyli tutaj musisz się bardzo dobrze przyjrzeć temu, co dzieje się w Twoim życiu. Bo być może, że Ci się coś nie opłaca. Być może nie opłaca Ci się w te relacje wchodzić. Być może nie opłaca Ci się na tych dwóch etatach pracować. Być może nie opłaca Ci się tutaj, nie wiem, jakąś dietę rozpocząłeś, ale nic z tego Ci nie pasuje na przykład, nie? Coś się tutaj, słuchajcie, nie opłaca. I karty tutaj mówią, żebyś uważał, bo to jest ostrzeżenie, żebyś coś pozostawił, żebyś od czegoś odszedł. Jeżeli jest to dla Ciebie zbyt trudne, jeżeli jest to dla Ciebie zbyt męczące, zbyt wyczerpujące, albo nie widzisz przyszłości po prostu z tą osobą, czy w tej pracy, czy nawet nie widzisz przyszłości, jeżeli chodzi o tę dietę, którą podjąłeś, albo postanowienie jakieś podjąłeś noworoczne, ale w styczniu mówisz, a daj spokój, ja mam tego dosyć. No więc to tak może być, tak? No i też, słuchajcie, ponieważ tutaj macie to koło fortuny też w negatywie, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, zawodowe, materialne, to też uważajcie, żebyście się w coś nie wkręcili, prawda? Bo my się możemy przy tym kole fortuny w coś nieźle wkręcić, tak? W jakąś spiralę finansową albo w jakiś romans, słuchajcie, który nie wiadomo dokąd nas będzie prowadził, a może nas jeszcze prowadzić w jakąś taką stronę, słuchajcie, że potem będziemy musieli tego kochanka utrzymywać, tak? Albo potem będziemy musieli na przykład, nie wiem, no... Jeśli się wyda i tak dalej, gdyby był to romans, jeśli się wyda, to wiecie, potem czasem pachnie to rozwodem, tak? To są potem straty finansowe, także ja tutaj oczywiście nikogo nie straszę, bo ja nie jestem od straszenia, jestem od czytania kart, ale tu mamy głupca w negatywie, więc karty mówią, no nie bądź głupi, tak? Przejrzyj na oczy po prostu. Więc może być jakaś taka sytuacja właśnie w tym styczniu, że dobrze byłoby się czemuś bardzo dobrze przyjrzeć, a może nawet coś pozostawić, tak? Wiecie, to mogą być większe sprawy, to mogą być mniejsze sprawy, no nie? To już każdy potem zobaczy, co mu się tam sprawdzi, no ale tak to wygląda. Giermek monet jako niespodzianka, no on bardzo często nam wróży, że albo niespodziankę jakąś miłą zrobi nam jakaś młodsza osoba, albo jakaś w pracy może być miła niespodzianka też, czy to czasem gdzieś tam z kumplami w pracy, kolegami w pracy, koleżankami. To też może być, że tutaj jakaś niespodzianka miła się wydarzy. No myślę, że to będzie miła. Słuchajcie, stawiajmy tutaj na miłe niespodzianki.
Albo czasem też coś związane, słuchajcie, z jakimiś takimi usługami. Jakaś niespodzianka może być tutaj też, jeżeli chodzi o to, że komuś coś zlecasz, czy jeżeli Ty jesteś wykonawcą czegoś i Tobie ktoś coś zleca, to tutaj też różne niespodzianki mogą się zdarzyć. Czasem jest to też jakaś nowa szansa, która przychodzi do nas, prawda? Ale tak jak mówię, w styczniu trzeba się przyjrzeć, jakie to szanse są, czy mnie się to opłaca, bo to tak właśnie jakby, no, możesz mieć kłopot też z decyzją, bo moim zdaniem to przy dwójce monet często jest tak, że my nie chcemy zostawić ani tego, ani tego. My chcemy mieć i to, i to, tak? Podwójnie. Ale podwójnie nas to kosztuje wydatek energetyczny, no i potem po prostu możemy być zmęczeni. Także tak to u Was mniej więcej wygląda. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zapraszam do kolejnych czytań.